Witajcie smakosze! Gdy za oknem zimno, deszczowo i wietrznie, przychodzi czas na gotowanie treściwych i rozgrzewających zup. Jedną z takich zup jest fasolowa, którą dzisiaj ugotuję. Będzie to dość szybka w przygotowaniu zupa na białej kiełbasie. Oprócz kiełbasy przygotowałam włoszczyznę, cebulę, ziemniaki, czosnek, oczywiście fasolę, także pomidory w przecierze. Zupę będę przyprawiać solą, pieprzem, cząbrem, majerankiem, słodką i ostrą papryką. Będzie mi potrzebny także smalec. A na koniec zupę posypię posiekaną natką pietruszki. Jeśli zechcecie zrobić taką zupę, obejrzyjcie ten filmik, a przepis znajdziecie w opisie pod filmikiem. Wystarczy kliknąć pokaż więcej. Ja mam surową białą kiełbasę, więc muszę ją zaparzyć. Ponakłuwam ją w kilku miejscach i będę ją parzyć z dodatkiem liści laurowych i ziela angielskiego. Woda w garnku już prawie wrze, więc wkładam białą kiełbasę i dodaję liście laurowe i ziele angielskie. Nakrywam pokrywką, zmniejszam grzanie i będę tę kiełbasę parzyć około 20 minut. W czasie, gdy kiełbasa się parzy, pokroję w kostkę cebulę. Pora pokroję w półplasterki, a czosnek posiekam. Czosnek jest drobno posiekany. To teraz zabiorę się za krojenie pozostałych warzyw. Marchew i pietruszkę pokroję w półplasterki. Tę cieńszą część pietruszki pokroję w plasterki, a grubszą, tak jak marchewkę, w półplasterki.
No a selera pokroję w kostkę. 20 minut parzenia kiełbasy jeszcze nie minęło, więc jeszcze mogę obrać i pokroić w kostkę ziemniaki. Ziemniaki oczywiście wcześniej porządnie wyszorowałam. No i teraz wrzucam je do zimnej wody, żeby nie ściemniały. Patrzę na zegar, minęło prawie 20 minut, to można wyjąć kiełbasę z parzenia. Kiełbasa bardzo ładnie wygląda. Wyjmuję ją na talerz i zostawię do wystygnięcia. A tej wody nie wylewam, przyda się do zupy. Kiełbasa już lekko przestygła, więc teraz pokroję ją w plasterki. Gotowe. No, wszystkie składniki są, więc można już zaczynać robić zupę. Do garnka wrzucam mniej więcej 2 łyżki smalcu. Jest to tłuszcz, który się wytopił po pieczeniu karkówki, więc jest fajny, smakowy. I na tym smalcu podsmażę kiełbasę. Kiełbasa powinna się lekko zrumienić. Obsmażoną kiełbasę wyjmuję teraz z garnka. Wyjmuję łyżką cedzakową, bo na tym tłuszczu zaraz będę podsmażać cebulę. I oczywiście pora. Cebula z porem muszą się ładnie zeszklić. I teraz do cebuli i pora dodaję czosnek i 2 łyżeczki papryki słodkiej i 2 łyżeczki papryki ostrej. I wszystko mieszam. Papryka ma lepszy aromat i smak, jak się troszkę przesmaży. I teraz do garnka wrzucamy z powrotem kiełbasę oraz warzywa.
I całość zalewamy wodą z parzenia kiełbasy. I teraz wrzucam łyżeczkę cząbru, 2 łyżeczki majeranku i pół łyżeczki pieprzu. Soli na razie nie daję, bo prawdopodobnie woda po parzeniu kiełbasy była słona, więc do smaku solą doprawię na końcu. I teraz nakrywam pokrywką i będę gotowała około 20 minut, bo myślę, że w tym czasie zmiękną warzywa. Sprawdzam warzywa, na przykład marchewkę. Już jest prawie miękka, więc teraz dorzucam ziemniaki. I teraz zupę będę gotowała, aż zmiękną ziemniaki. Zupa się powolutku gotuje. Ziemniaki już są miękkie, więc teraz dorzucam fasolę. Ja mam fasolę z puszki, ale oczywiście można dać fasolę wcześniej namoczoną i ugotowaną. I dodaję też pomidory w przecierze. Ja akurat mam swoje, ale można dać pomidory krojone z puszki. I teraz jak zupa się ponownie zagotuje, będę ją gotować około 10 minut. No i przyszedł czas na posmakowanie zupy. Wygląda ładnie. Fajna. Wcześniej jej nie soliłam, więc teraz dodam troszkę soli do smaku. No i teraz już wystarczy tylko posiekać natkę pietruszki i można tę zupę podawać. Zupę fasolową na białej kiełbasie podaję posypaną natką pietruszki. Ale smakowita. Dość pikantna, więc rozgrzewająca. Fajnie smakuje połączenie z pomidorami. Naprawdę pyszna. Polecam wszystkim smakoszom ugotowanie tej pysznej, rozgrzewającej zupy i wszystkim życzę smacznego!